Głos nadziei na każdy dzień. Ktoś, na kim możemy polegać. Gdy będziesz przechodził przez wody, będę z tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty trzeci, werset drugi. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku na Filipinach rozpoczął się doroczny festiwal zatytułowany Krzyż na rzece. Tłumy zgromadziły się w niewielkim mieście na północ od Manili. Spotkanie miało trwać dziewięć dni. Ten barwny, religijny spektakl zakończył się tragedią. Ponad trzystu wyznawców zgromadziło się na trzech barkach, na których zbudowano świątynię unoszącą się na wodzie. W świątyni znajdował się trzypoziomowy ołtarz i wielki drewniany krzyż. Na nieszczęście, kiedy świątynia płynęła po rzece, ludzie podpływali i wspinali się na zatłoczone już barki. Porządkowi robili co mogli, by nie dopuścić do tego, ale coraz więcej ludzi wspinało się i tłoczyło na barkach, aż wreszcie cała konstrukcja zaczęła tonąć. Ludzie wpadli w panikę. Prąd rzeki przyspieszał w tym miejscu i unosił tonących z taką siłą, iż nie byli w stanie dopłynąć do brzegu. Ponad trzysta osób utonęło. Jest to przykład tego, co dzieje się, kiedy lgniemy do niewłaściwych rzeczy. Religijny statek tych ludzi zatonął. W kryzysowej chwili nie był w stanie ich utrzymać. Wybrali niewłaściwy obiekt swoich religijnych dążeń. Powinni byli raczej trzymać się czegoś lub kogoś, kto nie pozwoliłby im utonąć. Czy to możliwe, że przypominamy tych ludzi? Kiedy trzymamy się własnych opinii, zamiast Słowa Bożego prędzej czy później utoniemy w mętnych wodach pokus. Jeśli trzymamy się błędnego poglądu, że Bóg w magiczny sposób ochroni nas, nawet gdy jesteśmy otwarcie nieposłuszni Jego woli, to w końcu doznamy gorzkiego rozczarowania. Zwodzimy samych siebie, myśląc, że bez względu na to, jak traktujemy swój organizm, Bóg w cudowny sposób zachowa nas w dobrym zdrowiu. Liczymy, że Bóg zatroszczy się o zaspokojenie naszych potrzeb, podczas gdy bezmyślnie wydajemy ciężko zarobione pieniądze na rzeczy zbyteczne. Tylko jedno może nas ostatecznie podtrzymać – więź z Bogiem. Osobista, bliska więź ze Stwórcą Wszechświata. Ten, który chodził po wodzie i wyciągnął Piotra spośród fal, wybawi nas, kiedy wody trudnych doświadczeń będą nas zalewać. W Jego rękach jesteśmy bezpieczni. On nigdy nas nie opuści. Mark Finley.